Cześć, witajcie, z tej strony Karol. Dzisiaj jesteśmy w Pet Simulator. Tak, udało mi się zdobyć 8 Pet Equip. No i co by tutaj przedłużać, lecimy na Gigant Alien Chests. No i to jest dla mnie wielka chwila, bo wiecie czemu? Znaczy to już mam ogólnie kupione, widzowie. Dlatego pójdziemy sobie w to 7 bilionów. No i widzowie, no i co? Nie mam co mówić. Witam wszystkim. Tamten chyba jest nawet silniejszy, tam co jest tam dalej. Jest chyba nawet silniejszy niż te, a to? To duże to co? To jest jakiś portal? Ta, to chyba jakiś portal czy coś. O, mój kolega wysłał mi trade'a. Nie potrzebuję tego. Przypadek. Nie gaming, nie chcę teraz przyjmować od ciebie trade'ów, bo ty chcesz mnie oskamować. To się rusza! Aha, już mnie stać nawet na tego, na tamto jajko. Ja teraz to mogę teraz iść gdzieś nawet. Znaczy no na tech, ale no. Dark Tech, no przyjdę sobie. Patrzcie, już mam 1 bilion! Co jest? No i ogólnie za dzień mam takie pety, więc ogólnie na TikToku, który powinien wam się teraz wyświetlić na ekranie. Kalilez. Aha, nawet nie umiem mojej nazwy napisać. A nie, dobra, poprawił się, sorry. Karoles. Zaraz napiszemy co. Nie! Nie! Nie. Dobra, ja to kupuję, ponieważ potrzebuję tego. Dobra, po prostu usunę sobie te pety. No i patrzcie, już zniszczone to jest przecież. No i ogólnie widzowie, jakbyście pomogli mi takie coś niszczyć od razu, no to takie coś, jeśli macie TikToka, to wyślę wam monetę lub dwie lub trzy. A za jakiegoś jeszcze peta 300 bilionów dam wam 20 monet. Czekajcie chwilę, tutaj będzie oczywiście cenzura, ale no. I następnym razem nagrywam to na komputerze. Dobra widzowie, przecież to jest już zniszczone. Co? Tak, XD. Dobra, no co chcesz niby?
Aha. Say what? Po co mi to? Dobra. Chwila, gaming. Ile ty tutaj masz HP? Tu lepiej, bo tutaj już mamy o 900. A tutaj ten kill. Nie znam go. Raczej też jest jakiś taki nowo update'owy, bo wygląda, jakby się urwał z jakiegoś update'u. Dobra, widzowie, wielka chwila. Tylko bym coś dostał. Więc tak, ogólnie teraz jak sobie trochę nabijemy już tego hajsu więcej, to idziemy kupować te nowe jajka, ale oczywiście boosty musimy sobie dać. No i zauważyli, że mamy najmniej, no to już się dołączają śmieci jedne. Odczepcie się od mojego tego, od mojej skrzynki. Dobra, widzowie, ja w to wlatuję. Aha. No to super, dobra. Teraz puszczę na to pety i idę otworzyć te jajka. Tylko pierw sobie zrobię porządek, dlatego widzimy się, jak już sobie wszystko uporządkuję. Niestety nic nie uporządkowałem, ale odkryłem najnowszy sekret. Dobra, nie wsadzaj mi teraz nic. Odkryłem najlepszy sekret. Czekajcie sobie, włączę sobie trady. W tym update'cie, patrzcie, musicie podejść tutaj do ściany i macie tutaj klik i musicie mieć 10 bilionów coinsów i 500k diamentów. Ja w to sam nie wierzę, ale ja to muszę sprawdzić, dlatego widzimy się, jak uzbieram 10 bilionów coinsów, albo wcześniej, ponieważ tak, po prostu mam mało czasu, więc widzimy się za jakiś czas. Bye. Cześć widzowie, jestem tutaj znowuż. No i właśnie teraz niszczymy tego boksika i będą jakieś takie przerwy. I prawdopodobnie to będzie portal do następnej krainy, która będzie i nie wiadomo czemu, ale tutaj są jakieś takie dziwne kręciołki. I po prostu mój kolega już wie o tym tajnym przejściu, które znalazłem i tam są pety. Tak. Proszę, proszę, wypadnijcie. Tak! Nice, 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 nice. Du, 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 du. To ja pójdę patrzeć, jaki chest ma ile HP. Dobra, ten ma tyle, ten ma tyle, ten ma tyle, ten ma tyle, ten tyle, ten. Dobra, tego niszczymy. Tak. No i jeszcze ten idiota musiał, co nie?
A nie, on niszczy tego. Dobra, jednak nie. Myślałem, dobra. Dlatego szybko sobie zbieramy i widzimy się, jak uzbieram 10 bilionów. Sorry, cringe. Dobra, widzowie, jednak będę pokazał już tutaj większość procesów, ponieważ no, to jest ważne, żebyście to uzbierali i nie piszcie mi potem, nie hejtujcie mnie za to, że odkryłem to później, ale po prostu teraz po prostu mi się za daleko poszło i no. No i to odkryłem. Ja myślałem, że to jest jakiś glitch, ale no. Potem już, no. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie. Widzowie, lecimy dur. Lecimy dur. Muszę puścić piłeczkę. I złapałem jeszcze. No patrzcie, 9 bilionów już mamy. Widzowie, musimy to zrobić. Dobra, widzowie, musimy to zniszczyć. Hop, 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 hop. Proszę, niech coś wypadnie z tego. Bierę to i to. I oczywiście widzowie. Kurde. Zniszczymy to i lecimy tam to kupić. Ogólnie dzięki osobom, które mnie oglądają i moim subskrybentom. Jak wbijemy przynajmniej 100 subskrypcji, to nie wiem, to rozdam 400 Robux, coś koło tego może, ale jak wbijemy dopiero 100 subskrypcji, po prostu będę mówił subów, bo tak mi lepiej się mówi. Please bez hejtu. Więc no. Widzimy się, jak to zniszczę. Dobra, widzowie, jestem szybciej niż to zniszczyłem. No i lecimy dur. Kurde. Plus ile? 5 petów slot. Za ile? 3 biliony.
Ej, huge cat! Omg! Nie gadaj! Omg, widzowie! No ja nie mogę z tego. Ja z tego nie mogę. 3 biliony za te jajko takie. Widzowie, to my się widzimy już kiedy indziej. Tak. Więc bajo, dopóki się nie zobaczymy. Dobra, widzowie, lecimy już ogólnie to kupić. Chociaż może uzbierajmy sobie może jednak 6 bilionów, bo od razu będzie nas stać na dwa jajka. A to krótko, patrzcie. No i no raz tutaj odbierzemy i pewnie już będziemy mieli. No i ogólnie już możemy iść, znaczy pety sobie tutaj zostawię, jak to niszczą. Ale teraz możemy sobie iść kupić dwa jajka z tego eventu. Coś tam jest w ogóle? Dobra, nie będę tak tego kupować. Będę to kupować tak. Chyba po coś kupiłem ten Game Pass. Hacker random. Ile te pety mają? Co są tak? O, 11 bilionów? Hacker Raycom. Kurde, widzowie! Jestem głupi, zapomniałem o boostach. I jakby ktoś dał może takiego huge cata do indeksu, od razu mówię, ja nie skamuję. Dobra, widzowie, ja no mam jeszcze 3 minuty, żeby nagrać ten film, materiał, dlatego widzimy się później. Ogólnie, widzowie, właśnie kupiłem sobie takiego peciszka, od kolegi dostałem gemy od właśnie niego, dlatego polecam, no. Tu, nie tu, tu, nie tu, tu, tam, tu. Nie, ja chcę tu, ja chcę tu, ja chcę tu. Ponieważ gaming to niszczy. Dobra, widzowie. To Haxolotl? Czekaj, co? Haxolotl. Dobra, widzowie, jakieś nowe nazwy haxolotylitów. Czekaj, co? Dobra, widzowie. Czemu on zostawił?
Da mniejsza z tym, mam 98 gem. I 5 bilionów tych czegoś. Co to było? Nie pamiętam. Ale dobra, widzowie, ja się cieszę z tego peta i właśnie zaraz lecimy kupić znowu. I ogólnie polecam się na przyszłość do spraw takich glitchowych, a jeśli jesteśmy przy glitchowych, to chodźmy na następny chest. I chodźmy tu. Typ, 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 typ. Na chowanego fajna kryjówka, ale nie powiem, że już praktycznie prawie każdy ją zna. Lecimy na tamto, na, czekaj, co to było? Hacker Portal. Tak, to będzie portal. Dobra, widzowie, tak. Tego mogę wsadzić jeszcze do Dark Matter, czyli będzie mieć trylion siły, widzowie, czajcie to? Trylion. Znaczy, Karolek, kiedy dasz 5 M gems? Dlatego, widzowie, on nie może poznać prawdy, że właśnie wydałem te gemy na tego gościa. Znaczy jego gemy i moje gemy. Całe 14 milionów. Chociaż jak ja bym kupił tamte więcej takich, no to wyobraźcie sobie, jaką siłę bym posiadł. Dobra. A, tak w ogóle możemy iść sobie już kupić te dwa jajka, ale żeby nie było, ustawiam sobie lucky. Jakie lucky? Miał być ultra lucky. Hop. Hortkmon. Co? O, Hacked Cat. Ogólnie ten update jest jeden z tych takich dziwniejszych. On już ma 20 bilionów mocy. Widzowie, czajcie to? 22 biliony mocy. To jest Hacked Rons, Hacked Rons, Hacked Rons. Jeszcze uzbieramy kilka takich i będziemy mogli tworzyć i będziemy mogli zrobić z niego golden. I ogólnie tego chcę najbardziej. Nie dam ci nic. Jakby co, on nie mówi do mnie. Od drugiej 469. Ogólnie tutaj to można mieć, ale tutaj raczej powinno być jeszcze jedno tajne przejście, znaczy nie wiadomo, czy jest, ale powinno być, dlatego posprawdzajmy. No i właśnie możemy kupić kolejnego peta. Proszę, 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 proszę.
Okej. Chwila, skoro one mają 11 bilionów, to Golden ile ma? Pi, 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 pi. Hacked Cat? On ma 20 bilionów mocy. Wyobraź sobie, ile ma taki Dark Matter. I ogólnie w następnym odcinku będziemy fuzować te pety, ale jakie uzbieram. Cześć, widzowie. Dobijemy.